Cześć, witam wszystkim w drugim odcinku Poczty Komiksomaniaka, programie, który poświęcam tylko i wyłącznie odpowiadając na wasze pytania. Jeśli chcecie zapytać mnie o moją wiedzę na temat Marvela, może po prostu chcecie poznać moją opinię na temat nadchodzących filmów czy komiksów, to piszcie na komiksomaniak sześćset szesnaście małpa gmail kropka com. Nie tracąc więc czasu, przejdę od razu do waszych pytań. Pierwsze to pytanie łączone, ponieważ dostałem od paru osób pytanie na podobny temat. Tyczy się ono być może planowanej śmierci Kapitana Ameryki, czyli obecnie Steve'a Rogersa w filmie Civil War. Pytania były przede wszystkim, czy myślę, że zostanie teraz zabity, kto go zastąpi, jak to było w komiksach i generalnie jak kapitan w końcu wrócił, nazwijmy to, do życia. No więc zajmijmy się tym po kolei. Na zakończeniu Civil War Kapitan Ameryka, jak może wiecie, poddaje się i jest prowadzony przed sąd, aby odpowiedzieć tam za swoje zbrodnie, no bo jakby nie patrzeć, był renegatem wyjętym spod prawa, sprzeciwił się prawu obowiązującemu w Stanach Zjednoczonych. Niestety na schodach sądu zostaje on zastrzelony zarówno przez Crossbonesa ze snajperki, jak i, e, że tak powiem, dobity przez kontrolowaną przez doktora Faustusa agentkę Sharon Carter. Crossbonesa widzieliście już w wykonaniu Franka Grillo w ostatnim Winter Soldier, Sharon Carter również się pojawiła, a chociażby w ostatnim Marvel Agents of Shield, no nie ostatnim, ale jednym z ostatnich podczas tortur jednej z agentek i praniu, że tak powiem, mózgu wspomniano o metodach doktora Faustusa. Więc jakby nie patrzeć, cała trójka bohaterów jakoś zamieszana w śmierć Kapitana Ameryki już pojawiła się w tym uniwersum. Ponadto, jak pewnie wiecie, mówiłem już o tym, Frank Grillo powiedział, że miał przymiarki kostiumu w związku z nadchodzącym filmem, czyli Crossbones prawdopodobnie pojawi się również w Captain America Civil War, no bo jak może pamiętacie, przeżył on starcie, w, chociaż poparzony w Winter Soldierze. Śmierć Kapitana Ameryki jest dosyć wstrząsająca dla bohaterów, wiadomo, Iron Man załamuje się, mówi, że cała ta wojna nie była warta, kiedy jeden z jego najlepszych przyjaciół w ten sposób skończył. Ostatecznie Namor Submariner, władca Atlantydy, który jest bardzo dobrym przyjacielem Kapitana Ameryki w komiksach, ponieważ razem walczyli w czasie drugiej wojny światowej, mówi, że zaopiekuje się ciałem kapitana i jakby jest ono mu powierzone. Kapitana nie ma dosyć długo. Jeżeli się nie mylę, był to może rok albo nawet dwa lata. W tym czasie zastąpił go Bucky Barnes, czyli nie kto inny jak właśnie Winter Soldier. Bucky, jak zapewne wiecie, jest najlepszym przyjacielem kapitana, razem również walczyli w czasie drugiej wojny światowej, a także byli kumplami z dzieciństwa. Dlatego wydaje się być on świetnym kandydatem. W komiksie oczywiście nie byli oni kumplami z dzieciństwa, Bucky był dużo młodszy od kapitana, ale także był takim jego pomocnikiem, jak to się mówi, sidekickiem.
Bucky podnosi tarczę kapitana swoją metalową ręką i przez długi czas właśnie jako Kapitan Ameryka prowadzi już Avengersów z ukrycia, ponieważ następują później mroczne rządy, kiedy Norman Osborn przejmuje niejako dowodzenie, rozwiązuje S H I E L D, robi te swoje Hammer, no i ci bohaterowie muszą się niestety ukrywać znowu, a Iron Man zostaje kompletnie pozbawiony władzy. Jak to jednak w komiksach bywa, niczyja śmierć nie jest permanentna. Jak się okazuje, ten pistolet, którym strzeliła Sharon Carter, mimo tego, że niejako Faustus zahipnotyzował ją, aby dokonała strzału, to jednak jakoś udało się podmienić ten pistolet i nie był on, nie miał on normalnych kul, że tak powiem. Wywołał on tylko swego rodzaju przeniesienie u kapitana. Nie chcę się teraz zagłębiać w przenoszenie się po innych czasach, wymiarach, duszach i tak dalej. Generalnie w jakiś sposób udało się zachować niejako kapitana w jakimś stanie, nazwijmy to, zbliżonym do życia. Aczkolwiek zanim udaje się cokolwiek z tym zrobić, jego największy przeciwnik Red Skull, tutaj również pragnę zaznaczyć, że Hugo Weaving, który wcielał się w Red Skulla, generalnie mówił, że już nie chce wracać do tej postaci. Marvel ma kontrakt z nim podpisany, więc jeżeli Marvel sobie zażyczy, to Hugo Weaving będzie musiał zagrać Red Skulla, ale ostatnio zaczął mówić, że o, może jakby jakieś były rozmowy, może coś tam, czyli generalnie, jakby to powiedzieć, wiecie, w Kapitanie Ameryce jedynce Marvel dopiero się rozwijał. Mieliśmy co Iron Many dwa, z czego drugi no nie był aż tak dobry, Thor i Kapitan Ameryka, to już były dobre filmy, ale jeszcze to nie było to, co stało się po pierwszej części Avengersów. I kinowe uniwersum Marvela, nazwijmy to, wtedy wybuchło. No i nagle Hugo Weaving zaczął mówić, że może do roli Red Skulla by jednak wrócił. Wracając do komiksów. Red Skullowi udaje się niejako opanować ciało Kapitana Ameryki i znowu byłoby to można jakoś połączyć w filmach, ponieważ jak wiecie, Red Skulla gdzieś wsiąkło, został wyteleportowany. Może właśnie udałoby mu się powrócić nie cieleśnie, ale właśnie do ciała Kapitana Ameryki w jakimś późniejszym czasie. No i następnie jest walka niejako o duszę i ciało, yy, prawda, kapitana. Stara się on zwalczyć tą w sobie obecność Red Skulla. Oczywiście ostatecznie triumfuje i odzyskuje kontrolę nad swoim ciałem, aczkolwiek nie chce on z powrotem podnieść tarczy i chce, aby Bucky został kapitanem jeszcze przez jakiś czas. Chociaż Steve Rogers jest i funkcjonuje tu, nazwijmy to, to nie staje się on kapitanem Ameryką aż do serii Fear Itself. Do tego czasu przyjmuje on jedynie po Siege of Asgard i zakończeniu Mrocznych Rządów, to on przejmuje dowodzenie nad tym jakby nowym S H I E L D, ponieważ prezydent mówi, że widzieliśmy już, jak wyglądał świat według Nicka Fury'ego, jak wyglądał świat według Tony'ego Starka i niestety jak wyglądał również według Normana Osborna, więc teraz czas na Steve'a Rogersa i Steve Rogers przyjmuje jakby tą zaszczytną pozycję i natychmiast wyrzuca cały akt rejestracji za okno i jakby tak kończy się era wojny domowej, mrocznych rządów i zaczyna się coś, co w Marvelu jest zwane jako Heroic Age, czyli kiedy bohaterowie znowu mogli, że tak powiem, pracować na normalnych, starych, dobrych zasadach. Mam nadzieję, że to odpowiedziało na wasze pytania w kwestii śmierci, powrotu i nawiązań, jakie mogą pojawić się w komiksach. Więc jeszcze tylko odpowiem, czy uważam, że może zginąć w Civil War? Tak, uważam, że może zginąć w Civil War. Chris Evans mówił wielokrotnie, że chce sobie zrobić przerwę od Kapitana Ameryki, natomiast w tej chwili wyleciało mi z głowy nazwisko aktora, który gra Winter Soldiera. On ma podpisany kontrakt na chyba siedem, osiem, dziewięć filmów, ciężko powiedzieć, ale bardzo dużo, więc jak najbardziej mógłby na krótki czas zostać nowym Kapitanem Ameryką. Jeden, dwa filmy, a Chris Evans może zawsze później wrócić. Zwróćcie uwagę, że filmów będzie bardzo, bardzo dużo. To, że przez parę lat nie zobaczymy Kapitana Ameryki przez, przy takiej ilości bohaterów, mówię o Steve'ie Rogersie, czyli Chris, Chrisie Evansie, nie jest najmniejszym problemem w tej chwili w kinowym uniwersum Marvela. Następne pytanie od Zosiaczek jedenaście. Zabieram się powoli za komiksy, ale można powiedzieć, że jestem dopiero na początkach. Z góry mówię, moja wiedza opiera się głównie na filmach, no i twoich filmikach. Dzięki za oglądanie. Na razie z tego, co słyszałam o tej postaci, bardzo lubię Wasp. Czy mógłbyś powiedzieć dokładniej historię? Czy według ciebie jakieś odniesienie do Wasp jako Janet Van Dyne albo jakaś nowa Wasp? Co sądzisz? Rozumiem, że pytanie odnosi się do filmów. Czy pojawi się Janet Van Dyne, czy jakaś nowa Wasp? Z tego, co na razie słyszałem, jak może wiesz, Hank Pym, czyli komiksowy przez bardzo długi czas mąż Wasp, niestety będzie tutaj bardzo postarzony, będzie go grał Michael Douglas i z tego, co ja się orientuję, niestety Janet Van Dyne w tym uniwersum będzie już nie żyła. Może jeżeli ją tak postarzyli, na przykład zrobią, że pojawiłaby się w serialu Agent Carter, no bo jak dobrze rozumiem, Michael Douglas ma być w mniej więcej w wieku Howarda Starka, czyli ojca Tony'ego, który, jak pamiętacie może z Kapitana Ameryki jedynki, współpracował właśnie z agentką Carter. Dlatego jeżeli tak to przesunięto, no to Janet możemy zobaczyć co najwyżej w tamtych czasach, a nie w obecnych. Tutaj już prawdopodobnie nie żyje. Natomiast wprowadzono postać Hope Van Dyne, będzie ją grała Evangeline Lilly.
I jest to córka właśnie Pyma i Janet, pochodząca w światu, w świecie Marvela. Ona pojawiła się w alternatywnym wszechświecie, w tym głównym sześćset szesnaście, taka postać jak Hope Van Dyne nie istnieje. Można śmiało założyć, że nie wrzucaliby tej postaci tak z czapy i prawdopodobnie będzie to Wasp kinowego uniwersum właśnie. Ponadto można założyć, że skoro będzie wprowadzony Ant-Man jako Scott Lang, który będzie już dużo młodszy, no to możemy tutaj myśleć, że może być między nimi jakiś wątek romantyczny, w końcu Wasp i Ant-Man, tylko powiedzmy nie ci, ale wiadomo, o co chodzi. Jeśli chodzi o samą Wasp, co mogę o niej powiedzieć? Przede wszystkim jest ona w świecie Marvela bardzo ważną postacią, ponieważ jest jedną z pięciu założycieli oryginalnych Avengers. Razem z Hulkiem, Ant-Manem, Thorem i Iron Manem, zgadza się. W tej grupie założyli pierwsze Avengers. Wasp zyskała moce dzięki swemu genialnemu w tym czasie, jeżeli się nie mylę, jeszcze chłopakowi, czyli właśnie Hankowi Pymowi, który nadał jej możliwość zmniejszania się i używania specjalnych takich promieni, dzięki którym jak osa mogła żądlić i rozpraszać przeciwników. Później jej moce i status zmieniał się w pewnym momencie, była nawet liderką całych Avengers. Później był moment, w którym potrafiła się również bez problemu powiększać, podobnie jak sam Pym, do rozmiarów po prostu kolosa, giganta. Mieliśmy moment w Tajnej Inwazji, czyli tej sadze następującej właściwie zaraz po wojnie domowej, kiedy Wasp w pewien sposób, można było powiedzieć, że zginęła, tak naprawdę dostała się do takiego, powiedzmy, niebezpiecznego uniwersum na skutek ingerencji Skrulli i mieszania tych cząsteczek Pyma. Wasp, jeśli chodzi o samą wojnę domową, to opowiedziała się oczywiście po stronie Ironmana, ponieważ tak samo zrobił zresztą Hank Pym, oni raczej stali po stronie rządu i Wasp wspierała tych rządowych Avengers po Civil War. Warto wspomnieć o tym, że Wasp finansowała przez długie czas, przez długi czas samego Pyma, ponieważ jest ona niesamowicie bogata w związku z jej pracą. Jest ona znaną i szanowaną na całym świecie projektantką mody i projektowała również kostiumy, czasem dla bardzo niechętnych, że tak powiem, superbohaterów. Był śmieszny moment, kiedy dla Wondermana, również jednego z Avengers, który może kiedyś pojawi się na ekranie, starała się zaprojektować nowy kostium, a on bardzo nie chciał, ponieważ podobała mu się jego czerwona kurtka. Więc Janet, tak jak właśnie wspomniałem, była bardzo bogata i dzięki jej pieniądzom głównie Pym mógł dokonywać swoich, że tak powiem, przełomowych odkryć. Razem z Marvel Now powstała specjalna grupa jedności Uncanny Avengers. Miała to być grupa, która niejako łączyła Avengersów razem z X-Menami po to, aby Avengersi pokazali, że stoją ramię w ramię ze swoimi, nazwijmy to, braćmi mutantami. Właśnie do tej grupy również dołączyła Wasp, która jest również niejako specjalistką od reklamy. Wiadomo, również zajmuje się modą i chciała nawet wymyślić różne dodatkowe kostiumy, co nie przeszło.
W tej grupie poznała lepiej brata Cyclopsa, czyli Alexa Summersa Havoka, którego jeżeli oglądaliście na przykład X-Menów Pierwsza Klasa, tam przedstawiono, niestety jedni to Fox, drudzy to Marvel, więc na ekranie tego nie zobaczymy. Para się w sobie zakochała i ostatecznie wzięli ślub w, nazwijmy to takim trochę mieszaninie czasowej, ale ostatecznie po powrocie jakby dalej byli ze sobą, nawet mieli córkę, więc jakby w tej chwili można powiedzieć, że Wasp i Havok są razem, aczkolwiek po wydarzeniach z Axis, no powiedzmy, że nikt nie jest już sobą, ale przed tym i całym odwróceniem jak najbardziej właśnie Alex Summers, czyli Havok, jest mężem Wasp. Mam nadzieję, że w miarę opowiedziałem ci o tej postaci i dowiedziałaś się tego, co chciałaś się dowiedzieć. Jeśli masz jakieś jeszcze pytania, to jasne, pytaj, bo wiadomo, każdego może interesować coś innego w kwestii każdego bohatera. Stąd również ten program, bo jak się okazało, kim są co czytać nie wystarczyło, aczkolwiek kim są co czytać również postaram się niedługo wznowić. Przejdę do kolejnego pytania, które nadesłał Kamilus sto osiemdziesiąt. Hej, oglądając twoje filmy często powtarzasz, żebyśmy nie pytali, dlaczego coś zaszło, ale mnie jednak bardzo to interesuje i przepraszam, że o to pytam. Kiedy zawsze mówię nie pytajcie, mam na myśli, że coś jest na tyle pogmatwane i w jakiś sposób powalone, że tłumaczenie tego byłoby dosyć długie, ale oczywiście jeżeli chcecie się dowiedzieć, to jak najbardziej pytajcie. Jak to się stało, że ojcem chrzestnym córki Mistera Fantastika został Doom? Domyśliliśmy się, jak bardzo obawiasz się tego pytania, ale tyle razy to podkreślałeś, to rozbudziło moją ciekawość. Nie jest to aż tak, że tak powiem, skomplikowane, ale wymaga opowiedzenia pewnej historii. Susan Storm Richards była dwukrotnie w ciąży. Zarówno pojawił się synek, to był Franklin, a także jego siostra właśnie Valeria. Jednak w przypadku obu tych ciąży były dosyć spore komplikacje, wynikające z tego, że jakby nie patrzeć, cała rodzinka była trochę napromieniowana, ich moce były dosyć dziwne, moce Sue, niewidzialność, te wszystkie bariery. No w każdym razie nie były to łatwe porody. W przypadku Valerii było to jeszcze trudniejsze, ponieważ po pierwsze Reed nie był obecny przy samym porodzie i nie mógł pomóc jakoś swoim geniuszem, że tak powiem, dostarczyć dziecka, a po drugie zagrożone było zarówno życie samej Valerii, jak i matki, czyli Sue. Jedyną osobą, która mogła niejako pomóc w tym momencie, był właśnie Victor Von Doom, który wykorzystał ową sytuację i po pierwsze, jakby powiedział, że jasne, przyjmie to dziecko, ale po pierwsze stanie się właśnie jej ojcem chrzestnym, a po drugie będzie mógł nadać jej imię. Wiktor młodości, jego ukochana, kiedy, nie, nie wiem czy wiecie, Wiktor Von Doom ma swoje cygańskie korzenie i jego ukochana z młodości miała na imię właśnie Valeria. I dlatego nadał również swojej córce chrzestnej imię Valeria i został jej ojcem chrzestnym i oczywiście Fantastyczna Czwórka jako bohaterowie nie mogli później jakoś tego złamać, są honorowi i tak dalej. I do dziś łączy ich naprawdę silna więź. Jeżeli wiecie, Doom prawdopodobnie nigdy nie skrzywdziłby Valerii.
To jest jego w pewien sposób jakaś takie jedyne, jedyne światło i Doom zawsze opiekuje się Walerią. Nie tak dawno temu Waleria pojechała sobie na wczasy do swojego, prawda, wujka Dooma. I do tej pory u niego przesiaduje, w czasie akcji pomaga mu obecnie walczyć z odwróconą Scarlet Witch. No ale sam Doom też jest teraz odwrócony i wprowadza tam demokrację. Bartłomiej Swoboda zapytał, czy zaczniesz może w swoich filmach komentować Agentów Tarczy? Od połowy sezonu pierwszego i teraz w drugim sezonie to świetny serial, a chętnie bym posłuchał o nawiązaniach do komiksów oraz możliwie wpływie na filmy kinowe. Też uważam, że od połowy pierwszego sezonu agenci bardzo zyskali. Pierwsza część pierwszego sezonu była tak słaba, że pomimo tego, że to Marvel, byłem naprawdę gotowy spisać ten serial na straty i po prostu przestać oglądać. No ale jako że Marvel, to jakoś to przebrnąłem, no i później się rozkręciła, a drugi sezon jest naprawdę niczego sobie z tymi wszystkimi nawiązaniami do Inhumans. Czy będę to komentował? Myślę, że po przerwie, ponieważ teraz będzie naj, najnowszy ten odcinek, który będzie w następnym tygodniu, będzie ostatnim z tego, tej połowy sezonu. Potem będzie ta przerwa świąteczna i następny chyba koło lutego. Myślę, że to byłby dobry moment, żeby w to wskoczyć. Teraz nie chciałem, już miałem wcześniej pytania o Agentów Tarczy, a nie chciałem się za to na razie zabierać, że tak powiem, od środka. Więc myślę, że jak najbardziej po przerwie, tym bardziej, że wszystko zaczyna mi się coraz bardziej podobać i bardzo wiązać z Inhumans. Nawet ostatnio pojawiła się ciekawa grafika z rodziną królewską Inhumans, a na ziemi mogliśmy zobaczyć masę tych wzorów, tych takich, które pisał Coulson swego czasu w Agents of S H I E L D, tych znaków. Więc niejako Marvel potwierdził, że jest to absolutnie związane z Inhumans, więc jak najbardziej myślę, że właśnie od po połowy, drugiej połowy drugiego sezonu zabiorę się za to. Nie chcę robić takich recenzji na tym kanale. Ja w ogóle nie jestem jakimś fanem takich recenzji, oceniania od skali jeden do dziesięciu. Mogę powiedzieć, czy mi się to podoba, czy nie, pewne rzeczy jakoś podkreślić, ale na pewno o nawiązaniach do komiksu będę tam mówił. Pytanie drugie, ciągnąc dalej do agentów, czy przy obecnie zwiększonej oglądalności jest możliwe, że jednak Disney sypnie hajsem i pojawią się jacyś mainstreamowi bohaterowie? Czy raczej odwiedzać ich będą Daredevil i Defenders z następnych seriali, a może na odwrót? Kto z agentów mógłby się pojawić w filmach kinowych? Sypnięcie hajsem to jedna sprawa, ale dochodzi jeszcze problem wielu różnych kontraktów, podpisów. Sam Robert Downey junior swego czasu powiedział, że z przyjemnością zagrałby w Agents of S H I E L D, ale wymagałoby to po prostu tony biurokracji. Więc czy się pojawią? Może pojedynczo coś się uda, ale nie nastawiałbym się na to za bardzo, za wyjątkiem Inhumans. Teraz wszystko zmierza w stronę Inhumans, natomiast sam film pojawi się dopiero w dwa tysiące osiemnastym roku. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent możemy założyć, że zostaną wprowadzeni bohaterowie Inhumans teraz w serialu, którzy pojawią się w dwa tysiące osiemnastym w filmie. To jestem tego praktycznie przekonany, więc tutaj będzie to dosyć mocne powiązanie.
Inna sprawa, Daredevil i Defenders, na razie nie liczyłbym na jakieś tutaj crossovery, ponieważ Marvel tak troszeczkę stara się na razie wybadać ten, ten grunt na Netflixie. Jeżeli Daredevil się spodoba i będzie miał wysoką oglądalność, no to możemy zobaczyć najróżniejsze przeskoki. Jeśli natomiast nie, no to prawdopodobnie szybko o nim zapomnimy. Dlatego tutaj, tak jak mówię, wyraźnie Marvel jeszcze na to, w tą stronę, że tak powiem, nie naciska. Dobrym momentem na pojawienie się bohaterów z S H I E L D mógłby być Civil War. Przynajmniej jakoś tak przelotem mogłaby jedna czy dwie postacie się pojawić. Najlepszą szansę ma na to Bobby Morse, czyli Mockingbird, ponieważ jest to postać bezpośrednio z komiksów, była przez długi czas żoną z Hawkeye'a, którego znamy chociażby z Avengers. Dlatego myślę, że w właśnie Civil War Mockingbird jak najbardziej ma szansę, nawet bardzo dużą szansę się pojawić. W drugą stronę, tak jak mówię, może być trudniej i bohaterowie z dużego ekranu w serialu raczej za często się nie pojawią. Następne pytanie od Kacpra H. Mam takie pytanie, chcę zacząć czytać komiksy, a konkretnie Guardians of the Galaxy. I tu moje pytanie, czy dobrym pomysłem jest startować z Guardians of the Galaxy Vol trzy? Mam już w drodze trzy pierwsze numery, więc nie chcę, żeby kasa poszła na marne, ale nie chcę zaczynać od słabej serii komiksów albo w połowie historii. Niestety tu muszę się trochę zasmucić, w moim osobistym przekonaniu Vol trzy jest najsłabszą serią Guardiansów, ale pierwsze numery są zdecydowanie najlepsze jak na razie. Ostatnie te numery w Marvel Now, muszę powiedzieć, że nie przypadły mi do gustu, nawiązanie do Cancerversu. Troszkę jeszcze wcześniejsze numery były, no, takie, wydaje mi się, że za bardzo cieszą się z tego, że film odniósł sukces i trochę za bardzo idą na łatwiznę, że tak powiem, zamiast starać się pisać dobre historie. Natomiast pierwsze pięć, dziewięć, siedem, nie pamiętam, numerów z Vol trzy były jeszcze przed wyjściem filmu, jeszcze nie było jakby nic pewnego i były naprawdę dobre, po prostu były dobrze napisane, więc numery, które zamówiłeś, jak najbardziej warto przeczytać. I e, można w ten sposób całkiem nieźle poznać Guardiansów. Natomiast zawsze, ale to zawsze powtarzam, ten graf, który teraz właśnie powinniście zobaczyć, to jest absolutnie moja ukochana saga, która wprowadziła Guardiansów, tą, tą grupę Guardiansów, czyli Star-Lorda, Rocketa, Groota, Gamorę, Draxa, do świata Marvela. Jest to, uważam, że absolutny majstersztyk i najlepsze, co Marvel kiedykolwiek stworzył. I jeżeli chcesz bardzo dobrze poznać Guardiansów, no to te komiksy są absolutnie najlepsze, a przy okazji, tak jak mówię, nigdy według mnie nie powstała lepsza historia w świecie Marvela. Jest to takie Gwiezdne Wojny Marvel, Star Trek, superbohaterowie, Ultron ma tam bardzo dużą rolę, mamy jakiś takich trochę Terminatora i tego typu wojny maszyn, no po prostu dużo, dużo w jednym i naprawdę epicka fabuła, która łączy się w niesamowity sposób. Mógłbyś tam zobaczyć Ronana the Accusera z zupełnie innej strony niż pokazanego w filmie. Poznałbyś tam na przykład Klita Super Skrulla, również bardzo ważną postać. Galactus i Silver Surfer odgrywają tam niemałą rolę. No po prostu taka naprawdę przeogromna saga. Inhumans w jednej z części mają niesamowity tutaj również, jeżeli chciałbyś poznać Inhumans, których film niedługo się pojawi, którzy, tak jak wspominałem, teraz odgrywają coraz większą rolę, coraz bliżej ich jesteśmy w Agents of S H I E L D, no to również w tej sadze ta część War of Kings opowiada właściwie w bardzo dużej mierze o Inhumans, Black Bolt, Rodzina Królewska. No po prostu nie mogę, nie mogę się po prostu powiedzieć, jak bardzo ta saga jest dobra i jak ją uwielbiam, i to jest To jest moment, w którym stwierdziłem, że kosmiczny Marvel interesuje mnie nawet bardziej niż starcie superbohaterów w Nowym Jorku. Więc jeżeli naprawdę chcesz się wkręcić, naprawdę chcesz poznać Guardiansów na wylot, no, że tak powiem, no to nie ma lepszej sagi. Natomiast tak jak wspomniałem, Vol trzy, chociaż później bardzo, bardzo w moich oczach stracił na jakości, to te pierwsze parę numerów jest w miarę takim dobrym przypomnieniem, kim są Guardiansi, jest dosyć zabawne, ładnie napisane i jak najbardziej można to przeczytać i jest to no, do, dobry komiks po prostu. To wszystkie pytania na ten tydzień. Przypominam, jeżeli chcecie mnie o coś zapytać, piszcie na komiksomaniak sześćset szesnaście małpa gmail kropka com. Jeszcze raz chciałbym wam podziękować za to, że właśnie piszecie te pytania. Daje mi to trochę, że tak powiem, możliwości wyszukania czegoś, ponieważ pomimo tego, że myślę, że w miarę dobrze znam Marvela, to nie na wszystkie pytania od razu znam odpowiedź. Nie ma osoby, która znałaby absolutnie wszystkich bohaterów, wszystkie wydarzenia. Możecie zapytać Stanelli o paru bohaterów, a pewnie nawet nie będzie miał pojęcia, kim oni są. Dlatego dajecie mi tak również możliwość trochę poszperania, dowiedzenia się czegoś, czego sam nie wiedziałem, próbując odpowiedzieć na te pytania, więc jest to dla mnie również pomocne. No i fajnie, że więcej osób może się też dowiedzieć, bo na pewno nie tylko was interesują odpowiedzi na te pytania. Także dzięki, do następnego razu. Cześć.